I oczywiście siemanko, ja jestem mister Ra1NBow, to jest już to, kur, to jest pierwszy odcinek z, jak widzicie, gry C S G O. No, y, dzisiaj w sumie pragnę pokazać wam pewien poradnik, a właściwie nawet nie poradnik, ale tak jakby, czyli, kur, nie umiem się wypowiedzieć, y, pokażę wam, jak przejść kurs szkoleniowy. Jest to taki kurs, który, który może sobie wykonać w sumie każdy z was, początkujący, nawet zaawansowany do poćwiczenia chwili. Ale wchodzimy sobie w kurs szkoleniowy. Ogólnie pokazuję wam to tylko po to, żeby, bo niektórzy z was mogą nie czaić angielskiego i nie wiedzieć, co zrobić na te, takim kursie, który wam się może pokazać, który zachce wam się robić w sumie.
Well, hello again. Good to have you back at the test center. We have some options for you. If you'd like to repeat your complete training, just pick up the weapon and we can begin. Otherwise, take the door on the left and see if you can improve yourself on the timed course.
Ogólnie będę musiał głośniej gadać, bo ten frajer za głośno gada. Więc pierwsze co,
Observe your bullet spread and weapon kick during firing.
pierwsze co musimy wziąć sobie broń i strzelać w cel. Nie trzeba aż tak dosłownie, ale
Way to hit the giant wood target. You just saved democracy. <laughs> Yeah, I know, I know. We all had to complete these tests. Nice job, though. Put your weapon back on the table when you're done. Now we need to do some target identification.
no teraz mi to odniosło w sumie samo.
We have good guys and we have bad guys. We need you to shoot the bad guys. And just to prove you were paying attention, pick up the weapon and shoot five bad guys for me.
Okej, tu chodzi o to, żeby strzelać tylko terrorystów. Taka reakcja w sumie to na...
Nice work with those wooden terrorists. For this next test, we need you to hit that target. Fire in short, controlled bursts.
Okej, teraz po prostu w jak najszybszym czasie musicie strzelić piętnaście strzałów w to.
High caliber firearms can penetrate materials.
No, dwie sekundy, kropka trzy.
Hit the target through that piece of wood.
Nie ma lipy, teraz tam double, double.
Nicely done. You can experiment in the field, find out what weapon can penetrate what material at different distances.
Zalecam wam to robić takim mini burstem, ale w sensie tak jakby tak tytyn, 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 tytyn.
Here's an example of something cannot shoot through.
Bo to tak lepiej idzie według mnie. Teraz trzeba się schylić.
But let's still hit that target.
Na kontrolu ja mam i strzelać.
As an added, very nice.
No mi sekunda i kropka dziewięć.
Now let's get you out into the sunlight, shoot some wood in the head.
Teraz się powinno to otworzyć. Sezamie, otwórz się. No i S. Tu klikacie E, otwieracie.
You haven't forgotten about Have you? We set up this test to demonstrate location damage. Pick up both weapons and let's get started.
Okej, najpierw wam powiem w sumie, zanim, zanim ten frajer zacznie coś gadać. No to y, najpierw musimy wziąć sobie bronię, czyli M cztery i pięć siedem. Pokażą się dwaj terroryści i pokażę po prostu, w którym miejscu najwięcej damage'a zadasz. Jak wiecie, to będzie dwieście procent headshot, ale to pokazuje, ile damage'a zadajesz. Potem musisz strzelić w poszczególnych typów, którzy ci się tu pojawią. I, i potem znowu to samo, ludzie w tych samych miejscach, ale na czas. Więc no, lecimy.
Check your weapon for a second. These targets will show you how much damage is done in each location. Unsurprisingly, shooting is better, but the highest damage is done by a headshot. Take out these two targets and we'll begin the test.
Dobra, i mamy właśnie teraz M cztery, z tego co wiem, to na, na dwa strzały zabije w heada. No, dwa strzały, a pięć siedem chyba trzy. Raz. Też dwa w sumie.
Don't forget, shoot in short bursts.
Dobra. No i jak mówiłem, teraz na czas.
Try kneeling for additional accuracy. Nice headshot. You can switch to your pistol at any time.
Musicie, musicie sobie zmienić broń potem.
Now we're gonna see how fast you can do this.
No i S.
If you want, ignore the timer.
Teraz na czas będzie, więc uwaga.
It's just for bragging rights. Aim for the head.
Omega.
You can switch to your pistol at any time. You got it. Nice work. That wood's gonna be terrified to pop back up.
O no, ostatnio mi wyszło w czternaście nawet, albo dwanaście.
Now let's head on over to the grenade range and see how you do against some plastic mannequins.
Teraz idziemy sobie. Teraz będą grenade'y.
We set up this field so you can play around with the high explosive grenades.
Czyli trzeba strzelać w tych debili.
Take your time, throw as many as you want.
I w arbuzy.
But before you can leave, you have to take out the mannequin in the cage. There are many different types of throwable weapons in the field.
Tu polecam robić tak po prostu, jak on sobie już gada.
For this test, we have one.
Bo zanim cokolwiek, zanim on skończy gadać, on sobie skończy już.
Kaboom!
No i tu musicie tak jeszcze wcelować. Nie powinno wejść.
Nice job. Now let's go test your reaction time at the pistol range.
Teraz będzie czas, jak szybko zareagujemy.
This is about fast reaction times with the pistol. Pick it up and see if you can hit the two targets in under five seconds. Nice. Now pick up the pistol again and do it one more time just for practice.
No trzy kropka sześć, nie ma lipy. Teraz będzie to samo, ale o fleszy nas, patrzcie.
Nice job avoiding that flashbang.
Na takiej zasadzie właśnie.
For your reward, let's go.
Teraz idziemy dalej.
Listen up. Now, unless you're a trader, you will not be planting bombs in the field, but we want you to understand what you're up against.
Będzie plantowanie paki. To sobie możemy zobaczyć.
So pick up a bomb and head on over to bomb site A. Plant the bomb by equipping it and then using it.
Bierzemy pakę. Otwieramy drzwiża i lecimy dur.
Now go ahead and plant it inside the blast shield.
No i trzeba samym zaplantować. No i lecimy teraz tu.
Good job on the bomb planting, trader. But you better hurry up. We just planted a bomb at bomb site B, and you only have seconds to defuse it. You can find the bomb site using your radar.
Ogólnie ciekawostka.
Hurry, hurry. That's a live bomb.
Ciekawostka, yy, przed chwilą plantowałem bombę, czyli jestem terrorystą i teraz ją defuję. Więc terrorysta umie zdefować bombę.
Good job. You know what would have made the defusing faster? If I'd remembered to give you the defusing kit. Yeah, a kit'll cut the time in half it takes to defuse a bomb. Sorry about that. We're done here. Let's move out to the active training. Good to have you back at the active training course. Let's see if you learned anything since your last run.
Dobra, teraz musimy wziąć sobie jedną broń. W moim przypadku będzie to A K. Te, te bronie oraz granat. W sumie granatu nie trzeba. Ale teraz musimy w jak najszybszym czasie przejść jakby taki tor. Mój rekord to jest trzydzieści dwie sekundy chyba.
When you're ready, enter the test area and let's see how quickly you can move through the course.
Więc to możecie sobie poćwiczyć, ale to nie wymagane.
Remember your training. Short, controlled bursts.
On musi skończyć gadać. Otwiera się wam wrota.
You need to clear each area before you can continue. Keep going. Cleared. On to the next. Switching to your secondary weapon is always faster than reloading. Cleared. Go, go, go.
Ogólnie mój aim jest zarąbisty.
Faster.
Teraz będzie flash.
There you go. Run with your knife out for added speed.
No, mówiłem trzydzieści dwie, trzydzieści trzy sekundy, cztery.
All right, all right. You are getting this down.
No i tu jest jakiś tam czas, nie wiem, nie znam się.
You can try it again or leave at any time. Don't worry, my heart won't be broken.
No i tu sobie możecie to albo powtórzyć, jak chcecie pobić swój czas na przykład.
Hey, don't forget to grab some ammo.
Albo zakończyć trening w sumie pójściem w to oto miejsce. No i z okazji takiej, że mi się nie chce tego poprawiać w sumie, bo po co? To wychodzimy stąd.
Aha, tego tak nie wezmę. No, tu przychodzimy, przyciskamy E.
You can return to the Geotest Center at any time and repeat just this part of the training.
Naciśnij OK, zakończyć sesję treningową. Ok.
Goodbye.
Ok. No i to tyle. Jak chcecie jeszcze jakieś porady na temat C S A albo ogólnie więcej filmików z C S A, to piszcie w komentarzach. Może coś tam nagram. Dobra, to już na tyle z tego odcinka. Żegnam się z wami. Do widzenia.